Hej, czołem. Mówiłem już w niejednym filmie o tym, jakie są minusy szkolenia żołnierzy rezerwy i generalnie odradzałem to, żeby na siłę tam gdzieś się pchać na te szkolenia, bo nic ciekawego tam nie będzie. Ale są też plusy. I dzisiaj właśnie będzie o plusach. Przeczytam Wam po prostu ze trzy chyba takie maile dosyć ciekawe, merytoryczne wybrałem. Może troszkę się pośmiejemy, bo no, troszkę tej korespondencji jest. Wiele osób napisało krótko, słuchaj, u mnie było fajnie, krótko wyliczyli to, to, to i to było ok, także nie było tak źle, jak mówisz. No oczywiście nie wszędzie są takie, nie we wszystkich jednostkach jest tak samo, nie? Także to no niestety tutaj w Wojsku Polskim nie ma tego, żeby wszędzie było tak samo. Tutaj nie ma zasady, że kijowo, ale jednakowo, tylko no niestety w jednej jednostce jest lepiej, w jednej jednostce jest gorzej, w jednej jednostce jest zakwaterowanie takie, w drugiej jest zakwaterowanie inne, tu lepsze jedzenie, tam gorsze jedzenie. No niestety szkolenie też w jednej jednostce jest lepsze szkolenie, w drugiej jednostce nie ma w ogóle szkolenia, no tak, też tak bywa. Także tutaj sobie przeczytamy i sami zobaczycie, że nie jest tak źle. Także jak ktoś dostanie bilet, wezwanie do stawienia się na szkolenie, na obowiązkowe szkolenia żołnierzy rezerwy, no nie musi być aż tak źle. No i pierwszy list. Widzę, że komentowanie tych negatywnych informacji rezerwistów a propos ich szkolenia sprawiło panu wiele radości. W takim razie dołożę trochę dziegciu i opiszę swoje odczucia po tegorocznych szkoleniach rezerw, po 11-dniowym szkoleniu. No, czy mi to przynosi radość? No nie przynosi mi to radości. Ja bym wolał, żeby było merytoryczne szkolenie, żeby żołnierze zawodowi mieli czas, żeby się przygotować do tego szkolenia, żeby żołnierze rezerwy dostali nowe sorty mundurowe i żeby rzeczywiście nie marnować tych pieniędzy podatników i tematu by nie było. No, to jest przecież proste, no ale jeżeli takiego mamy ministra, jakiego mamy, no to niestety. Powołano nas rezerwistów z całego województwa. Liczba niepowalająca, bo 20 osób stawiło się w przeddzień lub w dniu powołania w jednostce docelowej. Lekarz, psycholog, tematy administracyjne, finansowe, ogarnięte chwilę moment. Wszyscy na nas czekali, nie było żadnej obsuwy. Następnie mundurówka. Tutaj rzeczywiście dostaliśmy stare, stare modele mundurów oraz czarne, a nie brązowe buty. Mundury noszone, lecz czyste i wyprane. Buty także po kimś, lecz w dobrym stanie, bez uszkodzeń, nieśmierdzące. No tutaj Nie ma się czym chwalić, że wszędzie, chyba nie ma takiej jednostki w Polsce, gdzie żołnierz rezerwy przychodzi i jest traktowany jak Polak, bo płaci na to pieniądze, płaci podatki i dostaje nowy mundur. Albo dostał już nowy mundur na wcześniejszych szkoleniach i przyjeżdża ze swoim. No niestety tutaj cały czas to wszystko kuleje. Mi osobiście nie przeszkadza ten fakt. Buty rozsadzone, więc mniejsza szansa na uszkodzenia stóp. Jest to jakiś plus, nie? Bez pośpiechu można było pod swój rozmiar dobrać każdą rzecz. Wydane zostały także kurtki z polarem, bo nigdy nie wiadomo, jakie szkolenia będą nas czekały. O, no to dziwne, że kurtki z polarem zostały wydane, te tak zwane cerateksy, ale zawsze lepszy ceratex jak behatex. Jak ktoś dostał beret po wycieraniu szyb, bo niektórzy takie berety dostają, o czym mówiłem właśnie wcześniej, to wystarczy, że otworzył usta i powiedział: przepraszam, z tym beretem jest coś nie tak, nie powinien trafić na niczyją głowę. I już miał nowy berecik. A jak ktoś nie potrafi gadać, a tylko pisać, no cóż, to w wojsku jak i w życiu nie poradzi sobie. No i zgadzam się z tym. No warto zwracać uwagę magazynierowi, że dostałem porwany mundur, o co tutaj chodzi, dostałem jakiś tam beret psu z gardła wyjęty, o co tutaj chodzi. I to tyle z minusów. O, teraz będą plusy. Szybkie zakwaterowanie, pokoje odnowione, łazienki nowe i czyste, miejsce kuchenne ze stołami, krzesłami, mikrofalą, lodówką, czajnikiem bezprzewodowym i wszelkimi niezbędnymi naczyniami. No, także dobrze, dobrze tutaj kolega trafił w jakieś cywilizowane miejsce. Takie miejsca w Polsce też są, także nie wszędzie jest, <laughs> tak jak opisywałem to na niejednym filmie. Suszarnia z trzema pralkami i miejscem do rozwieszenia upranych rzeczy, stalowe zlewy w pralni, pokoje 2, 3, 5 osobowe, nowe łóżka, szafy, szafeczki. Jedyny relikt przeszłości to gdzieniegdzie szare koce wojskowe i takie udogodnienia na każdym z pięter w budynku koszar. Potwierdzam, są takie miejsca. Rzeczywiście są miejsca odnowione, gdzie trafiła cywilizacja, ale niestety nie wszędzie. Bo teraz może ktoś tutaj z widzów zarzucić, co ty gadasz, byłem na tylu szkoleniach rezerwy i w życiu takich rzeczy nie było. Ja potwierdzam, że są. Gdzieś tam rzeczywiście w takich warunkach również miałem przyjemność w wojsku być zakwaterowanym, nie? W takich lepszych warunkach, ale niestety nie ma tutaj w wojsku, tak jak powiedziałem, jednej linii jest różnie. Dzień rozpoczynaliśmy od samowstania o 5:30, bo śniadanie 6:20. Od 8:00 pierwszy etap zajęć, powrót na obiad, a potem do godziny 18:15 zajęcia teoretyczne w aulach czy na świeżym powietrzu.
Teorię z dnia poprzedzającego wykorzystywaliśmy w porannych ćwiczeniach w terenie. 18:30 przepustka, więc wypad na miasto pozwiedzać, bo nie była to jednostka w naszym województwie. Oficer, opiekun naszej grupy nie miał zbytnio co do roboty, bo każdy wiedział, jak ma się zachować. To już nie te czasy, że rezerwa leży kijem do góry lub nie wie, na ilu piwach zakończyć zwiedzanie. Chyba że my byliśmy jacyś inni. Od razu mówię, nie byliście jacyś inni, po prostu wzywają ludzi dojrzałych, nie wzywają dwudziestolatków, którzy pójdą na miasto i się nachleją, tylko wzywają ludzi po 40, po 50, a nawet były przypadki, że po 60. No i takie osoby, wiecie, to już ja też, jakbym wyszedł na miasto, jakby mnie wezwali na szkolenie rezerwy, to chyba by mi się nie chciało jakoś tak wielce balować, nie? Dziwi się pan porucznik, że powołują osoby 40+, jesteśmy po KSR-ach, czyli po kursie szkolenia rezerw. Po szkółkach oficerskich, po dobrowolnych czy z poboru. Swoje szkolenia 17-20 lat temu ogarnęliśmy w wojsku, które wyglądało zupełnie, zupełnie inaczej. Teraz jest miło, grzecznie, sympatycznie, przy zachowaniu rygoru, musztry, na przykład chociażby podczas przemarszu do stołówki, czy na zajęcia oraz przy zachowaniu profesjonalizmu kadry. Nie lukruję, to są moje subiektywne odczucia. Sama kadra prowadząca nasze grupy była mile zaskoczona, że rezerwie się chce popracować, pouczyć się czegoś nowego przy jednoczesnej współpracy z zawodowymi żołnierzami, bo z takimi działaliśmy w terenie codziennie. No i pięknie, rzeczywiście takie miejsca są, można, ale to też, słuchajcie, to też jest to, jeżeli idziesz do jednostki i od początku jest jakiś szacunek do żołnierza i kadra tak zwana, żołnierze zawodowi mają czas, żeby żołnierzom przekazywać wiedzę i ci żołnierze rezerwy widzą, że tutaj kadra jest przygotowana, bo miała czas na przygotowanie, bo i jest jeszcze zakwaterowanie na normalnym poziomie, jest jeszcze wyżywienie na normalnym poziomie, no to się chce, nie? To się chce. A jeżeli przychodzisz i na dzień dobry dostajesz porwany mundur, jakieś tam znoszone buty śmierdzące i jesteś zakwaterowany w namiocie, gdzie dostajesz łóżko z obrzyganą poduszką i jakimś śmierdzącym kocem, no to już się przestaje chcieć. Także to właśnie o to chodzi, żeby od początku był porządek, wszyscy byli przygotowani, żeby tego żołnierza rezerwy traktować jak człowieka, no to wtedy każdemu się chce. A nie, że jak, no dobra, przyszli, dajcie mu te obrzygane tam poduszki. I śpi na tym, nie? No to panie, ja już zachorowałem. Gdzie jest lekarz? L4. Czy to są standardy NATO?
Są standardy NATO również w Polsce, ale tak jak powiedziałem, niestety nie wszędzie. Nie ma równego standardu. I to jest problem. W jednej jednostce dostaniesz takie buty, w innej takie, w jednej jednostce jest bechatka, w drugiej Ceratex, w jednej hełm metalowy, w drugiej hełm kewlarowy, w jednej śpisz, tak jak tutaj zakwaterowanie jest ok, a w drugiej na obrzyganej poduszce. No niestety. Rezerwa rezerwie nierówna, zgadza się. Wszystko zależy od ludzi, którzy zostają powołani. Często jeden malkontent może zniechęcić drugiego czy też innych. Często jednak zapał kilku zachęci resztę do efektywnego spędzania tej formy urlopu. I zgadzam się, to jest bardzo fajna forma urlopu, o ile idziesz i jest rzeczywiście po ludzku. Ja oczywiście nie wymagam, żeby nie wiadomo jakie uprzejmości były. Jak jest w prawo zwrot, to w prawo zwrot, a nie jakiś debilizm totalny, że będziemy teraz malować trawę na zielono i grabić piasek na plaży, nie? Bo rezerwa nie ma co robić, to pójdziemy szyszki wyzbierać w parku, nie? No jeżeli jest debilizm, no to jest debilizm, a jeżeli jest normalnie, wszystko jest poukładane, no to się chce. No to jest wspaniała forma urlopu. Naprawdę można na takim szkoleniu rezerwy w niektórych miejscach, jak się dobrze trafi, odpocząć od dnia, od życia codziennego. Świeże powietrze, elegancko. Same plusy. Teraz jestem w rezerwie pasywnej, lecz po doświadczeniach z tego powołania zastanawiam się nad przejściem do rezerwy aktywnej. Na WOT nie mam tyle prywatnego czasu, a szkoda. Nie lubię pisać maili, bo nie ma możliwości bezpośredniej rozmowy, wymiany zdań i odpowiadania na pytania. W razie czego, by zmienić Pana podejście do wojska, można do mnie zadzwonić, poopowiadam, jak to było, na tyle, na ile mogłem przekazać informacji. Znaczy, moje podejście do wojska jest takie, jakie jest wojsko. Jestem za tym, żeby były takie miejsca. Wiem, że są takie miejsca, wiem, że takie szkolenia się również odbywają i można naprawdę mile spędzić, pójść, odpocząć w formie urlopu, rekreacji, postrzelać, rzucić granatem, trochę zażyć świeżego powietrza. Jasne, jestem za. I tutaj oczywiście jak najeżdżam na MON, tak najeżdżam, ale teraz MON powinien wyciągać wnioski z takich rzeczy, jak tutaj czytam, nie? Bo skoro bierzecie żołnierza rezerwy na obowiązkowe ćwiczenia wojskowe i traktujecie go jak śmiecia, każecie mu spać na obrzyganej poduszce, każecie mu jeść w jakichś dziwnych warunkach, nie dacie mu śpiwora na poligon, nie dacie mu kurtki, dacie mu jakieś porwane mundury i nie wiadomo co jeszcze, no to ten żołnierz więcej nie przyjdzie.
To na następne ćwiczenia on powie: dobra, to jedę do lekarza, panie doktorze, kolano mnie boli, pan wypisz mi pan jakieś zwolnienie, albo najlepiej L4 i wysyłam do WCR-u i mam to w głębokim poważaniu. Bo jeżeli tak to będziecie traktować żołnierzy, to tak będzie. Oni nie będą przychodzić na obowiązkowe ćwiczenia wojskowe. A z tego, co mówię, no to jest w niektórych miejscach jest fajnie, a w niektórych jest niefajnie. I teraz taki żołnierz rezerwy się zastanawia. Ryzykować i iść, może będzie fajnie, a może pójdę i to, co Powałka mówi, to się okaże prawdą. I będzie wtopa. I będę musiał się męczyć z debilami. To lepiej nie będę ryzykował, nie? Ustandaryzujmy wszystko, żeby wszędzie było jednakowo, panie majster, a nie pan kupujesz czołgi, zajmij się ludźmi. I wtedy taki żołnierz, i zobacz, i wtedy będzie można armię 300 tysięczną stworzyć. Bo pójdzie taki na szkolenie żołnierzy rezerwy, powie, kurczę, w tym wojsku jest zajebiście. Powałka gada bzdury. Ja idę do rezerwy aktywnej. Ja idę do WOT, a może nawet na zawodowego, bo tu jest zajebiście. I w ten sposób można armię 300 tysięczną zbudować. A nie budować armię na tym, co niestety w większości przypadków jest i ludzie uciekają od tego wojska, bo jest dno totalne. Do czego doprowadził zresztą nasz miłościwie panujący majster, którego pozdrawiam i uwielbiam go po prostu, uwielbiam gościa. Kolejny mail. Dzień dobry, piszę do Pana po obejrzeniu filmu na temat szkolenia rezerwy. Chciałbym podzielić się moim doświadczeniem, które było dość pozytywne. Byłem na szkoleniu rezerwy w WCR. Tak, WCR też organizuje szkolenia rezerwy. No i <laughs> siłą rzeczy w WCR będą lepsze warunki niż w jakimś zielonym garnizonie, ale okej, można trafić w takie miejsca. Szkolenie trwało 4 dni. Byłem podchorążym Wojskowej Akademii Technicznej, a obecnie studentem cywilnym i zaskoczyłem się bardzo pozytywnie. Szkolenie było w trybie intensywnym, bo trzeba było upchnąć cały materiał w kilka dni. Mieliśmy sporo jakiejś teorii odnośnie danych poufnych i tak dalej, gdzie każdy miał wywalone na to. <laughs> Na teorię każdy ma wywalone, wiadomo, nie? Co najfajniejsze z tego szkolenia to fakt, że dostaliśmy na strzelanie tyle amunicji, co na Akademii nasza kompania wystrzelała przez pół roku. O, no to widzicie, można iść, postrzelać sobie i kondycję strzelecką sobie wyrobić? Można, ale niestety nie wszędzie. A granatem ćwiczebnym rzucałem z 5 razy. Ja byłem najmłodszy, 23 lata, a reszta to 40 plus i może 3 gości plus minus 35. No i cały czas niestety tu pokutuje to, że wzywa się gości 35-40 lat na obowiązkowe szkolenia rezerwy. Oczywiście ci, co chcą odbyć szkolenie Żołnierzy rezerwy w formie urlopu, wyrwać się z domu, wyrwać się z pracy i troszkę odpocząć, troszkę postrzelać, to jak najbardziej, ale nie bierzcie takich ludzi na siłę. A niestety jest to robione w ten sposób, że tacy ludzie są brani na siłę. Nasz dowódca, pan major, to dawny dowódca batalionu ze Zmechu. Z góry zapowiedział, że jesteśmy dorosłymi ludźmi i nie ma sensu na siebie krzyczeć i robić betonu na siłę. Zmechol i taki inteligentny? Niemożliwe. Wszyscy mówią, że po Zmechu to same betony są, nie? Atmosfera była <laughs> oczywiście śmiechem, żartem, bo to też jestem po tak zwanym zmechu, nie? Atmosfera była świetna i tylko na strzelnicy, gdy mieliśmy rzeczywiście broń w rękach, było ostrzej. Jednak z bronią nie ma żartów. No nie było ostrzej, tylko większa tam dyscyplina, że tak powiem, była, nie? Żeby ktoś sobie nie strzelił w kolano. Ogólnie to poza faktem, że mundur i buty dostałem używane, czyli tu jest standard. Standard w całym Wojsku Polskim, wszystko dostaniecie używane. To jedno jest wystandaryzowane, nie? Gdybym wiedział, że tak będzie, wziąłbym swoje własne buty. To jedzenie było świetne i każdego dnia wracaliśmy do domu, bo WCR nie miał możliwości nas skoszarować. I słuchajcie, no ktoś ma wziąć swoje buty, jak najbardziej polecam, bierzcie swoje buty i powiedzcie, że tych wojskowych używanych nie będziecie nosili. To jestem za. Tylko dlaczego nie wydać temu żołnierzowi butów nowych i niech on trzyma to w domu i niech będzie odpowiedzialny materialnie za to. Co tam buty 150 zł, 200, 300, 350 zł kosztują. I przyjeżdża na następne szkolenie rezerwy z własnym mundurem, z własnym butami, sam o to dbał, sam wyprał. Czemu tak nie można zrobić? No przecież to jest logiczne, ale po co myśleć logicznie, jak można myśleć, jak można być majstrem? Samo szkolenie uważam za fajną sprawę i sprawiło, że zacząłem się zastanawiać nad przejściem do rezerwy aktywnej lub zapisaniem się do WOT. Być może właśnie dzięki ograniczonym zasobom jednostki takiej jak WCR było fajnie, a nie na siłę koszarować przez 2 tygodnie. I znowu, zobaczcie, kolejny gość mówi, że było fajnie, spodobało mi się i zaczynam się zastanawiać, czy nie iść do wojska. I tak można budować 300-tysięczną armię. Znowu jest jeden wniosek. Jak robicie z ludzi, mówię do majstra i do tych mistrzów z MON-u, nie? Jak robicie z ludzi idiotów i dajecie im takie warunki, gdzie ja bym psa tam nie wysłał, no to ludzie nie chcą iść do wojska. A jak im pokażecie to wojsko, że jest ok, przyjdźcie, może nie do zawodowego, ale może do rezerwy aktywnej, może do Wojsk Obrony Terytorialnej, no to wtedy można tak budować armię. A nie dawać ludziom pieniądze, bo pani Krysia pracowała do tej pory w jakimś tam sklepie, ma 54 lata i ona zarabia najniższą krajową, no to stwierdzi sobie, no to ja pójdę do wojska. No i taka pani Krysia sobie przyjdzie do wojska. I ja tej pani Krysi nie potępiam, bardzo dobrze. Bo skoro MON pozwala, żebyśmy mieli takich żołnierzy, to takich będziemy mieć. I to nie jest wina pani Krysi, że pani Krysia idzie do wojska i pani Zosia, i pan Władek, że i mu dają tam więcej pieniędzy. A się nie nadają do tego wojska. Teraz wszyscy się nadają do wojska. Wszyscy, którzy zarabiają w cywilu mniej, a w wojsku będą zarabiali więcej. To ci się nadają. No taka niestety jest konkluzja. Dobra, ostatni mail. Skoro chce pan porucznik zrobić program o pozytywach, to chciałem dodać jeszcze coś o wyżywieniu. A, to czytałem tego maila wcześniej, to trochę się pośmiejemy, nie? Moja opinia może być trochę subiektywna, ponieważ od 8 roku życia praktycznie do pełnoletności byłem związany z harcerstwem i przy jedzeniu nie wybrzydzałem. Jem praktycznie wszystko oprócz asfaltu. No to jest dobry żołnierz, nie? Stołówka nie była duża, ale wszystko na szkoleniu ustawili tak, że chodziliśmy na posiłki plutonami w odstępach kilkunastominutowych, więc tłoku nie było. No super, wojsko pomyślało, jak to zrobić, żeby tłoku nie było na tym. No tam co najmniej magister musi pracować, żeby rozkminić, że żeby tłoku nie było, to wszyscy naraz nie mogą iść. No ale okej, spoko. Tace, naczynia i sztućce schludne i zawsze czyste, wymyte i wyparzone. Standard, nie? Plusy wojska. Co byś zaliczył do plusów wojska? Ja teraz troszkę się będę podśmiechiwał tutaj z kolegi, który do mnie to napisał, ale chwalić wojsko za to, że ci daje jedzenie na czystym talerzu i czyste sztućce, że wszystko jest wymyte i wyparzone? O ludzie, no to jeszcze tego brakuje, żeby nie myli naczyń i żeby dawali ze śniadania. Dobra, Krzysiu, zmywarka się popsuła, to ręcznie przecież nie będziesz mył, nie? Daj im na tych ze śniadania brudnych. No i jeszcze, no dobra, i teraz dodam od siebie, nie? Bo skoro teraz będziemy wyliczali plusy wojska na zasadzie, że są czyste naczynia i czyste kubki, no to kolejny plus wojska, no było czyste powietrze. W ogóle było powietrze, było czym oddychać. No, fajnie było i było gdzie spać. Fakt, że na obrzyganej poduszce, ale było gdzie spać, to jest plus wojska. Było w czym chodzić. Fakt, że buty porwane, rozwalone, mundur, ale było w co się ubrać, był mundur. Dali mundur, plus wojska. <laughs> No także, no taka moja drobna uszczypliwość. Mam nadzieję, że kolega się nie obrazi w związku z tym, że tutaj taka moja uszczypliwość była drobna. Najwyżej czekam na jakąś drobną uszczypliwość w moim kierunku w komentarzu. Ja tam się nie obrażam nawet na jakiś hejt, nie?
Jedzenie wydawane sprawnie, po posiłkach też nie trzeba było długo stać w kolejkach, żeby oddać naczynia, <laughs> wszystko sprawnie. No i to jest kolejna rzecz, że co było fajne w wojsku? No sprawnie oddawało się naczynia. No, fajne rzeczy z wojska. Znaczy tu akurat kolega pisze o rzeczach związanych ze stołówką, z jedzeniem, nie? No to okej. Bo skupił się generalnie na jedzeniu. No to <laughs> oczywiście wybaczamy, ale to troszkę trzeba się pośmiać, wiadomo. Nie, mam nadzieję, że mówię, że kolega się nie obrazi, że tak troszkę się podśmiechuje, nie? Dziwne, nikt specjalnie na jedzenie nie narzekał, co zdziwiło, bo społeczeństwo teraz bardzo roszczeniowe. Fakt, że byliśmy tak zmęczeni i głodni po zajęciach, wszyscy jedli sprawnie, żeby mieć więcej czasu na wypoczynek, szczególnie po obiedzie. Pieczywo było zawsze świeże, chleb i bułki, jeśli ktoś chciał brać na zapas. No i kolejna rzecz, no jak, a co, mają dać nieświeże pieczywo? No przecież to nie są już czasy, znaczy może gdzieś dają nieświeże. Znaczy w niedzielę mogą być nieświeże, nie? Bo w niedzielę dostaw często nie ma. W jednostkach tylko dają bułki z soboty. Ha. Dobra, pominijmy to. Kapusta, ziemniaki i kiełbasy było pod każdą postacią. Na śniadanie było też masło, wędlina, parówki, serki topione i to, co powyżej. Czyli normalne jedzenie, no to taki standard powinien być, a nie chwalić wojsko. No nie wiem, no można by było napisać, że jedzenie było niedobre, no rozumiem to, nie? No nie każdemu jedzenie smakuje, nie? Ja też powiem Wam, że są różne te stołówki w wojsku. Na jednej stołówce lepiej gotują, lepsze jedzenie dają, na niektórych rzeczywiście to jedzenie jest gorsze. No ale to już to zależy od szefa kuchni, od restauracji, wiadomo, nie? Nie każdemu jedzenie w jednej restauracji smakuje, pójdzie do innej. Także to jest tam jakieś... Okej. Na obiad były makarony, ziemniaki, sos, kotlety mielone i mięso, ale w większości drobiowe i jakieś surówki. Na kolację podobnie to co na śniadanie. Były też czasami dodatki w postaci ciasta drożdżowego, jogurtów i jabłek i nikt tego nie wyliczał. Można było brać ile kto chce, ale że jedzenia nie brakowało, to się ludzie szczególnie nie rzucali i czasami na następnym posiłku można się było jeszcze tym poczęstować, bo kuchnia tego nie chowała, wiedzieli, że to zejdzie. O, kuchnia tego nie chowała, słuchajcie, no są różne rzeczy patologiczne też w Wojsku Polskim w kuchni się dziejące, nie? Że na przykład pani Krysia, Zosia i Marysia i pan Władek, no jak coś nie zeszło, to do reklamówki i do domciu, nie? To nie jest też złe, takie wynoszenie w mojej ocenie, nie? Tylko jeżeli żołnierz nie zjadł i zostało, no to po co to wyrzucać? Niech se biorą, nie? Ale też nie może być tak, że żołnierz dostanie mniej, a pani Zosia, Krysia i Marysia sobie wezmą do domu, nie? Druga rzecz, w wojsku jest pradawna zasada one soldier, one pączek. Czyli na jednego żołnierza, to taka amerykańska zasada, nie? Na jednego żołnierza przypada jeden jogurt, jeden pączek, jedna no dwie bułki, czasami dwie, nie? Ale tutaj akurat, no może akurat mniej ludzi było i mogli sobie tych jogurcików czy czegoś tam więcej wziąć, nie? Ale generalnie takie dodatki jak jabłko, czy jogurt, czy jakieś ciastko, no to jest one soldier, one pączek, nie?
Taka tam amerykańska zasada. Kiedy jechaliśmy na cały dzień na strzelnicę, dostawaliśmy suchy prowiant w postaci chleba, wody i konserw. Furorę robił salceson saperski, ale puszek było chyba ze 4 rodzaje, każdy znalazł coś dla siebie. No, puszki niektóre są lepsze, niektóre gorsze. Tyle mam do powiedzenia. Raz były batoniki, wafelki w czekoladzie i właśnie słodyczy nam najbardziej brakowało, ale wiara była przygotowana. Każdy tam coś z domu wziął, bo się czytało i oglądało, co trzeba zabrać. Zdarzały się lekkie narzekania, że coś tam nie smakuje, ale to raczej młodzież, że zupa zasłona czy zakwaśna i kapustka niektórym nie wchodziła. Jedyna trudność to taka, że trzeba było się wyrobić z jedzeniem przed kadrą, bo jeśli się przyszło na zbiórkę przed stołówką po posiłku, a kapral lub sierżant już stali, to były pompeczki. Ale to nie było trudne, bo kadra podchodziła po posiłek na końcu. No dobra, ale słuchajcie, jak teraz tak pół żartem, pół serio sobie będziemy mówić, nie? Jeżeli powołujecie na ćwiczenia obowiązkowe ludzi, którzy mają 40 plus, 50 plus, a nawet 60 plus, to liczcie się z tym, że nie wszyscy mają pełne uzębienie. I prędkość jedzenia gościa 50 plus może być znacząco niższa niż prędkość jedzenia kaprala 20 plus. I ten kapral, mimo że pobierze na końcu, to opierdzieli obiad szybciej niż ten gościu, który ma jakieś tam ubytki. Tak, pół żartem, pół serio. Lecimy dalej. Ale i tak niektórzy pompowali i to chyba byli co dokładnie gryźli, albo nie mieli zębów, nie? Mieliśmy 2 razy wyjście do sklepu. Wiadomo, byliśmy skoszarowani, przepustek nie było, ale delegowało się kolegę jednego na pluton, który robił listę, zbierał pieniądze, brał pusty zasobnik piechoty. Boże, z tymi zasobnikami piechoty, to nie jest zasobnik piechoty, to jest worek moro, można tak powiedzieć, nie? Dobra, zasobnika nie poruszam. I z kimś z kadry szedł do sklepu i tu rada, trzeba tak ułożyć listę, żeby chłop nie latał po sklepie i nie szukał jakichś rarytasów, frykasów, bo dużo czasu nie było. My robiliśmy tak, że braliśmy karton batonów, zgrzewkę ulubionego napoju i na przykład żelki i najważniejsze, musującą witaminę C i elektrolity. Bez tego byśmy tego upału nie przeżyli. Czyli szkolenie było gdzieś w okresie letnim. Były też inne zamówienia, ale jak widać asortyment ograniczaliśmy, żeby chłopu ułatwić życie i żeby rozliczenia finansowe były łatwiejsze. Operowaliśmy gotówką i przelewami na telefon, więc problemu nie było. Swoją drogą nigdy nie myślałem, że będę tęsknił za kolą. Rzeczywiście na szkoleniach typu szkolenie podstawowe tęskni się za takimi rzeczami jak kola, słodycze, Snickers, gdzie masz na co dzień. No tego się akurat nie zapomina, nie? Jak przejdziesz jakieś szkolenie podstawowe i dostaniesz troszkę w dupę, że tak powiem, pod względem fizycznym, się przeczołgasz kilka razy, no to coli brakuje jak najbardziej.
Najbardziej brakowało mi jajek, były tylko raz na śniadanie, jajecznica, czerwonego mięsa i kaszy oraz surówek z naprawdę surowych, nieprzetworzonych warzyw. Wiadomo, to są drogie produkty i pewnie dlatego ich brakowało. Nikt też nie cierpiał z powodu rzadkiej choroby, przynajmniej ja nie doświadczyłem ani nie słyszałem o takich przypadkach. Raczej przeważał królewski sposób załatwiania dwójki, czyli praktycznie bez używania srajtaśmy. To jest bardzo ciekawe, ponieważ na skutek tych upałów, w których wspomniałem wcześniej, w organizmie brakowało wody i wtedy rzadziochy nie było, tylko była twarda. No i tym pozytywnym <laughs> akcentem można zakończyć. No tak jak widzicie, tak jak wykazałem, nie zawsze jest źle, tak jak mówię, czasem jest dobrze, czasem jest pozytywnie, ale myślę, że jak będziemy mówić o tych złych rzeczach, to gdzieś tam może MON pójdzie po rozum do głowy. Wątpię, żeby to był majster. Mam nadzieję, że go zmienią na jakiegoś kompetentnego człowieka, który ustandaryzuje to, jak wojsko wygląda, jak wyglądają szkolenia żołnierzy rezerwy, jak wyglądają szkolenia dobrowolnej zasadniczej służby. To wypadałoby ustandaryzować, a nie każdy robi jak uważa, nie? Słuchajcie, na koniec zachęcam do wsparcia kanału, jeżeli ktoś ma ochotę. Link w opisie pod filmem, zakup koszulek, bluz z motywem wojskowym, patriotycznym, kurs online, kursy online wojskowe, kursy praktyczne wojskowe, można się gdzieś tam zapisać, napisać maila, czy są miejsca, czy nie ma miejsc, ewentualnie mogę też, organizujemy też takie kursy dla firm, dla grup zorganizowanych. Także to jest to. Na sam koniec oczywiście proszę łapę w górę, żeby tutaj było ich zdecydowanie więcej jak łapek w dół. Komentarz taktyczny, udostępnienie filmu, być może komuś się przyda, zobaczy, jak ktoś, kto nigdy nie był w wojsku, a chce do tego wojska iść, to na pewno takie pozytywne rzeczy, o których tutaj mówiłem, które przeczytałem, wasze doświadczenie na pewno pomoże tym osobom, które gdzieś tam planują przyjść do wojska, nie były, chcą się przekonać, chcą wiedzieć, co zabrać, słodycze trzeba zabrać. Zresztą ja też robiłem film o tym, między innymi, co zabrać do wojska, co warto wziąć. Na dzień dzisiejszy oczywiście to koniec, także dzięki, cześć i czołem.